Dzisiaj Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ogłosiła przetarg z właśnie terminem składania ofert do 15 grudnia w procedurze projektuj i buduj, bo z tego, co dowiedzieliśmy się, być może dojdzie do zmiany nawierzchni jezdni z asfaltowej na betonową. To się wszystko będzie rozstrzygało i stąd właśnie taka procedura przetargowa, ale obojętnie jaka ta nawierzchnia będzie, ważne jest, żeby ta obwodnica jak najszybciej powstała. Kilka miesięcy temu obiecał dyrektor Doroszkiewicz białostockiego oddziału, że ogłosi, do połowy listopada ogłosi przetarg. Obiecał mi to w centrali GDDKiA w Warszawie i rzeczywiście muszę powiedzieć z satysfakcją, że wywiązał się pan dyrektor z tej obietnicy. Cieszę się niezmiernie i mam nadzieję, że te tiry znikną z naszych ulic, w szczególności z ulicy Utrata Pułaskiego. Myślę, że to jest bardzo dobra wiadomość nie tylko dla mieszkańców tych dwóch ulic, ale dla wszystkich mieszkańców naszego miasta.